Witam Was bardzo serdecznie. No moi drodzy, zapowiadany przeze mnie ostatnio efekt morza się ziścił. Popatrzcie, jakie płaty lecą, ale sypie. <clears throat> To jest magia efektu morza po prostu. Jest taka czysta magia efektu morza. Później wam przejdę się w terenie, nagram i, i pokażę wam, jak spadł śnieg, ile spadło tego śniegu. <clears throat> Popatrzcie tylko na to. To jest czysty efekt morza. Ale sypie. <sighs> Pięknie sypie. Piszcie, jak tam się podobają covery. Będę robił je częściej. Ale grube płaty teraz lecą. Ja pierdzielę. No może się pokuszę o wyjście w teren i nagranie terenu, terenowych łowów. Uważajcie na siebie. Noga z gazu. I popatrzcie tylko, jak sypie. Ja jego coraz mocniej sypie. U kogo zima, też pisać. Zima normalnie pokazuje swoje oblicze takie. Zima w pełni. Prawdopodobnie jutro też opady konwekcyjne mogą iść z południa, z północy na południe. Prawdopodobnie niedziela spokojna na tą chwilę i od poniedziałku kolejny efekt morza. Pięknie sypie. Ale jak? Popatrzcie tylko, moi drodzy, na to. Normalnie efekt morza na całego. Nad morzem wygląda to piękniej, ale kto by się spodziewał, że do nas dotrą aż takie opady śniegu. Moi drodzy, trzy zasady. Noga z gazu, uważać na siebie, powolna jazda. Do zobaczenia wkrótce. Cześć.